Rape and Revenge, czyli filmy gwałtu i zemsty, to nurt w kinie eksploatacji, który wykwitł w latach siedemdziesiątych. Wszystkie filmy z tego nurtu opowiadały z grubsza o tym samym. Banda zwyrodnialców w brutalny sposób gwałci kobietę, a ta po dojściu do siebie brutalnie się na nich mści. A jeśli nie przeżyła, robią to jej bliscy. Dziś zapraszam do pierwszej części zestawienia, w której przyglądamy się najlepszym filmom gwałtu i zemsty.
I left him in a brutal way.
Nocturnal Animals. Tony wraz z żoną i córką wybierają się na długą przejażdżkę autem. W pewnym momencie, w środku nocy, gdy przejeżdżają przez Teksas, na pobocze spycha ich auto z trzema agresywnymi redneckami. Po długich minutach terroru napastnicy porywają żonę i córkę Tony'ego. Kobiety widzą się z mężem i ojcem po raz ostatni. Zwierzęta nocy nie jest klasycznym filmem eksploatacji z nurtu Rape and Revenge. Ten kosztujący bagatela dwadzieścia dwa i pół miliona dolarów film nie jest tylko naturalistycznie nakręconym obrazem ojca i męża po traumie, który szuka sprawiedliwości, ale i niestety czymś więcej.
Susan, hi.
Good to see you.
You look beautiful.
Pierwsze minuty filmu, gdy nocą na autostradzie terroryzują go i jego rodzinę trzej zwyrodnialcy, potrafią podnieść ciśnienie. Potem następuje klasyczny zwrot, gdy główny bohater dowiaduje się o gwałcie na bliskich i ogarnia go przymus osiągnięcia sprawiedliwości. Tonemu pomaga w tym miejscowy stróż prawa Bobby. Całość jest nakręcona co prawda bez fajerwerków, acz pierwszorzędnie. Spalony słońcem Teksas klasycznie bije nas po oczach mieszaniną pomarańczy pustyni i błękitu nieba. Zagrany jest wzorowo przez Jake'a Gyllenhaala w roli zdesperowanego ojca, który jest bardziej fajtłapą niż superbohaterem, ale także Michaela Shannona jako Bobby'ego. Gwałciciele też się spisali. Ale nie powiedziałem wam wszystkiego, bo tak jedna czwarta, jedna trzecia filmu jest zupełnie o czym innym, z innymi bohaterami, rozgrywająca się w innym czasie i przestrzeni. I trochę szkoda, bo pomimo że dobrze nakręcona i zagrana, to jest po prostu opowieścią o złych wyborach i trudnych związkach. Wolałbym dwugodzinny obraz o Tonym, jego tragedii i poszukiwaniu sprawiedliwości, a nie ciekawą opowieść przytykaną miałkim melodramatem. Tak czy siak, film jest godny uwagi, a czy drugi wątek jest potrzebny, o tym zdecydujcie sami.
Nie jest pan sądem.
Ojcem jestem.
Prawo ojca. Marta, nastoletnia dziewczyna, zostaje brutalnie zgwałcona i pobita w dyskotece przez Jurasa, menadżera klubu. Bogaty i dobrze ustawiony szwagier sprawcy zastrasza świadków i tuszuje sprawę. Policja jest bezradna. Michał, ojciec dziewczyny, postanawia wziąć sprawy w swoje ręce.
Marta.
Polacy nie gęsi i swój film Rape and Revenge mają. I to jak najbardziej dobry film z tego nurtu. Wyreżyserowany został przez Marka Kondrata, który gra tutaj też główną rolę ojca szukającego sprawiedliwości i zemsty. Michał, ojciec skatowanej dziewczyny, nie może liczyć na policję. Prokuratura również umywa ręce. Jego córka, półżywa, zostaje odnaleziona w lesie, pobita i zgwałcona, a roztrzęsiony mężczyzna znikąd nie może liczyć na pomoc. Ale miłość ojca do córki jest tak silna, a poczucie krzywdy tak duże, że nie spocznie, póki sprawcy nie zostaną surowo ukarani. Film jest nakręcony w stylu starych polskich kryminałów, co by wymienić chociażby Psy. Ponury klimat Polski sprzed ćwierć wieku, szarpiąca widzem tematyka oraz plejada znanych i lubianych aktorów. Prócz doskonałego Marka Kondrata zobaczymy tutaj również Małgorzatę Foremniak w roli pani prokurator, Piotra Machalicę w roli przyjaciela Michała, czy Marka Barbasiewicza jako ojca Jurasa. A Juras to bardzo śliski typ. Na swych usługach ma zarówno dobrego prawnika załatwionego przez szwagra, jak i kilku zbirów, którzy brali udział w gwałcie, a teraz pomagają mu zacierać ślady. Michał, szukając sprawiedliwości, wplątuje się w wojnę z gangsterami robiącymi nielegalne interesy. Ryzykuje swoje życie, ale nie będzie się patyczkował ze zwyrodnialcami. Prawo ojca pokazuje, że można w naszym kraju nakręcić dobry film z nurtu gwałtu i zemsty. Polecam. Savage Streets. Brenda to uczennica lokalnego liceum. Wraz z paczką koleżanek prowadzi niczym niezakłócane życie. Pewnego dnia jednak banda punków brutalnie gwałci i katuje jej młodszą, głuchoniemą siostrę. Rozwścieczona Brenda stara się ustalić, co przydarzyło się jej siostrze feralnego dnia. Savage Street to typowy dla lat osiemdziesiątych film o młodzieży uczęszczającej do liceum i ich przyziemnych sprawach. Paczka Brendy to same dziewczyny. Silne, niezależne, potrafiące o siebie zadbać. Wyjątek stanowi tu jej siostra Heather. Dziewczyny chadzają do liceum, gdzie flirtują z rówieśnikami, konfliktują się z zazdrosnymi koleżankami czy zaborczymi nauczycielami. Wszystko to zroszone obficie osiemdziesiątowym sosem i wpadającą w ucho poprokową muzyką.
Pewnego razu jednak wchodzą w drogę gangowi Jake'a, grupie bezwzględnych punków i dealerów, którzy dla czystej zabawy potrafią pociąć kogoś nożem. Jake w odwecie brutalnie gwałci siostrę Brendy. Od tego czasu dziewczyna będzie starała się ustalić fakty, a gdy się już dowie, co stało się jej siostrze, równie brutalnie zemści się na oprawcach. Savage Streets to czyste kino rozrywkowe. W odróżnieniu od pozostałych filmów na tej liście, Savage Streets nie skupia się na eksploatowaniu przemocy i gwałtu, a na życiu Brendy i jej przyjaciółek w obliczu tragedii, jaka dotknęła Heather.
What are you gonna do about it?
Na uwagę zasługuje tutaj obsadzenie w dwóch rolach kultowych aktorek horrorów i B-klasowych akcyjniaków. Linnea Quigley, znana chociażby z Powrotu żywych trupów, zagrała tutaj Heather, a Linda Blair, znana chociażby z Egzorcysty dwa, zagrała Brendę. I widz kibicuje im od pierwszych minut. Ale banda Jake'a to również mocny punkt tej produkcji. Zdegenerowane, a społeczne męty, które zarówno dla chwili rozrywki, jak i zemsty potrafią zabić człowieka. Savage Streets to oglądający się jednym tchem, świetnie wyreżyserowany film z masą charakterystycznych postaci, w którym seks i przemoc miesza się w idealnych proporcjach.
You know me all I'm usually.
Missus forty-five. Tana, nieśmiała, głucha dziewczyna, pewnego dnia zostaje dwukrotnie zgwałcona. Po tym wydarzeniu rozpoczyna krucjatę przeciwko agresywnym mężczyznom przy pomocy kolta o kalibrze czterdzieści pięć milimetrów. Wkrótce jednak zatraca się w spirali przemocy i zaczyna być jej wszystko jedno, kogo eliminuje. W kalibrze czterdzieści pięć reżyser filmu Abel Ferrara nie skupia się na seksualnej przemocy czy przeciąganiu scen gwałtu do granic dobrego smaku. Te trwają zaledwie kilkanaście sekund, ale na przemianie szarej myszki pracującej w jakimś małym domu mody w Nowym Jorku w prawdziwego anioła zemsty. Anioł zemsty zresztą to jeden z alternatywnych tytułów filmu. Tana na początku filmu zostaje zaciągnięta do bramy i zgwałcona przez zamaskowanego przestępcę. Ten na odchodne mówi jej, że jeszcze z nią nie skończył i wróci. Dziewczyna od tej pory będzie miała przywidzenia i bała się o życie na każdym kroku. Drugi gwałt tego samego dnia przelewa czarę goryczy. Kobieta chwyta za kolta i wręcz prowokuje ataki ze strony mężczyzn, aby brutalnie zakończyć ich żywot. Początkowo realistyczny film gwałtu i zemsty przemienia się w istny slasher.
W Tanę wcieliła się zjawiskowa dziewiętnastoletnia Zoe Lund, która jest postacią tragiczną. Zabijanie kolejnych oprychów nigdy nie przyniesie jej ukojenia po doznanych krzywdach. Kobieta z czasem zatraca się w spirali przemocy i własnym szaleństwie. Na uwagę zasługuje tu jeszcze miejsce akcji, którym jest Nowy Jork. Sportretowane jako brudne, odpychające miejsce pełne śmieci, zarówno tych zwyczajnych, jak i ludzkich.
Hey, do you want to sit on my face?
Fuck off.
Missus forty-five to film balansujący na granicy skrajnego feminizmu, przeradzającego się nawet w mizoandrię, czyli nienawiść do mężczyzn. Revenge. Milioner Richard wybiera się ze swoją piękną kochanką Jen do willi na pustyni. Następnego dnia do domku trafiają dwaj wspólnicy Richarda, którzy nie pozostają obojętni na krągłe kształty dziewczyny. Kobieta zostaje zgwałcona i pozostawiona na śmierć. Jednak wola przetrwania Jen jest silniejsza, niż im się wydaje. Revenge to stara jak świat opowieść o ofierze, która niczym feniks z popiołów przeradza się w myśliwego, tyle że podlana świeżym, nowoczesnym sosem. Antagoniści to trójka bogatych, nie wzbudzających żadnych sympatii dupków, którzy postanawiają zabić dziewczynę tylko po to, aby zatrzeć ślady po seksualnym nadużyciu. Jen nie może znaleźć podpory nawet w jedynej osobie, której ufała, czyli swoim kochanku. Sama Jen również nie przypomina walecznej heroiny. To drobna, różowa blondynka, która nie ma szans w starciu z przeważającymi siłami wroga. Film nawet nie stara się ukrywać, że jest czystą rozrywką, w której realizm odstawiony został na dalszy plan. Jen niczym Rambo w krwawy sposób eliminuje swoich oprawców oraz łata swe zmaltretowane ciało w iście komiksowy sposób. Revenge jest świetnie zagrany przede wszystkim przez Matildę Annę Ingrid Latz w roli Jen, która gra delikatną, piękną kobietę, której uroda i marzenia zostają brutalnie zniszczone przez samców, którzy biorą to, czego chcą. Pięknie sfilmowany na malowniczej pustyni, gdzie pomarańcz piasków kontrastuje z idealnie błękitnym niebem. Film skąpany jest także w nadspodziewanie dużej ilości juchy. Jeśli chcecie zobaczyć półnagą dziewczynę biegającą po pustyni z wielką strzelbą zabijającą swoich wrogów, koniecznie zobaczcie Revenge.
Filmów gwałtu i zemsty powstało od lat siedemdziesiątych prawdziwe setki, z czego lwia część jest bardzo dobra. Subujcie kanał, bo jest to pierwsza część zestawienia. Będzie tego więcej. Dajcie kciuka w górę, jeśli to zestawienie Wam się podobało i piszcie w komentarzach, jakie filmy mogłyby się znaleźć w kolejnych częściach. Do zobaczenia.